Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodnik. Oddaj jedno zadanie. Odblokujesz przepływ.
Thoughts of you in my mind. I wonder all the time,
Ryby. Negocjuj z odwagą i spokojem.
when will I see you again?
Baran.
I wanna run away to
Godzina bez ekranu przyniesie ulgę.
I wanna run away,
Byk.
run away to you.
Zapisz, co naprawdę cię łączy z sobą.
One must wonder, I wonder.
Bliźnięta. Doprecyzuj, zamiast zgadywać.
Thoughts of you in my mind.
Rak.
I wonder all the time,
Cierpliwość w szczegółach uchroni cię od błędów.
when will I see you again?
Lew. Zaplanuj budżet na rozwój.
I wanna run away to you. I wanna run away,
Panna. Cisza przed spotkaniem przyniesie klarowność.
run away to you. One must wonder, I wonder.
Waga. Pytaj zamiast interpretować.
Thoughts of you in my mind. I wonder all the time,
Skorpion. Odróżnij intuicję od lęku.
when will I see you again?
Strzelec.
I wanna run away to you.
Regularny posiłek da ci spokój.
I wanna run away,
Koziorożec.
run away to you.
Zrób przerwę przed zakupem. Impuls osłabnie.
One must wonder, I wonder.
Dołącz do kręgu kosmicznych wibracji. Subskrybuj i pozwól, by gwiazdy cię prowadziły.